Panie Jezu, staję dzisiaj w ciszy przed Twoim świętym krzyżem. Patrzę na ten znak, który świat uważał za hańbę, a Ty uczyniłeś go bramą zbawienia. Klękam w sercu i oddaję Ci chwałę, bo na drzewie krzyża objawiłeś miłość większą niż śmierć. Uwielbiam Cię, Jezu, za to, że nie odwróciłeś się od cierpienia, ale wziąłeś je na siebie, aby każdy człowiek mógł poznać prawdę o bezgranicznej miłości Boga. Uwielbiam Twój krzyż, na którym zajaśniała nadzieja dla świata i dla mnie. Kiedy patrzę na krzyż, widzę nie tylko gwoździe i ranę boku, lecz także Twoje otwarte ramiona, które chcą objąć każdego, kto jest zagubiony, zmęczony, zraniony. Widzę Twoje spojrzenie pełne łagodności i słyszę milczenie, które przemawia mocniej niż tysiąc słów. Panie, w krzyżu uczysz mnie cierpliwości. Gdy życie przygniata ciężarem, przypominasz, że żadna droga wierności nie jest łatwa, ale każda droga wierności prowadzi do życia. W Twoim krzyżu odnajduję siłę, by wytrwać, kiedy brak odwagi, i by ufać, kiedy wokół panuje zwątpienie. Uwielbiam krzyż jako znak pokoju. Wierzę, że tylko Ty możesz położyć kres nienawiści, złamać moc przemocy, rozbroić serca pełne gniewu. Proszę Cię, niech Twój krzyż stanie się światłem dla narodów, niech prowadzi je ku pojednaniu i jedności. Niech jego cień przykryje ziemię, aby tam, gdzie dziś jest wojna, mogła narodzić się nadzieja, a tam, gdzie panuje niesprawiedliwość, mogła zatriumfować prawda. Jezu, nie chcę nigdy wstydzić się Twojego krzyża. Pragnę, aby był widoczny w moim życiu nie tylko w geście dłoni, ale przede wszystkim w czynach, w przebaczeniu, gdy zostaję zraniony, w dobroci, gdy spotykam obojętność, w miłości, która nie szuka zapłaty. Niech każdy, kto mnie spotka, zobaczy choć odblask Twojego krzyża w moich słowach i postawach. Panie, daj mi serce gotowe przyjmować własne krzyże, te małe, codzienne trudności i te wielkie cierpienia, których czasem nie rozumiem. Naucz mnie wierzyć, że właśnie w nich ukrywa się Twoja łaska i Twoje błogosławieństwo. Spraw, abym nie uciekał od ciężaru, ale niósł go razem z Tobą, wiedząc, że nigdy nie zostawiasz mnie samego. Dziękuję Ci za to, że krzyż jest dla mnie drogowskazem.
Każdego dnia chcę zaczynać i kończyć modlitwą znaku krzyża, abyś był obecny w moich decyzjach, w mojej pracy, w chwilach odpoczynku i w chwilach zmagań. Niech ten znak wyryje się w moim sercu, aby przypominał mi, że należę do Ciebie i że w Tobie jest moje życie. Uwielbiam Cię, Panie, za krzyż, który stał się drzewem życia. Proszę, prowadź mnie drogą wiary, abym nigdy nie odwrócił wzroku od Ciebie. Naucz mnie trwać przy Twoim krzyżu, jak wierny uczeń, który ufa nawet wtedy, gdy nie widzi jeszcze zmartwychwstania. Jezu, przyjmij moje uwielbienie, przyjmij moją miłość i moje pragnienie, by życiem głosić potęgę krzyża. Bądź moją siłą, gdy braknie odwagi. Bądź moją nadzieją, gdy wszystko wydaje się ciemnością. Bądź moim światłem, które prowadzi ku niebu. Panie, Twój krzyż niech będzie moją chlubą, moim pokojem i moim przewodnikiem. Chcę iść przez życie tylko z Tobą i z Twoim krzyżem, bo wiem, że w nim jest zwycięstwo, w nim jest życie, w nim jest wieczna miłość. Amen.